Cześć, ja jestem Adam i w dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie lokomotywę. Postanowiłem to zrobić, ponieważ w ostatnim odcinku jak robiłem pociąg, no to już pisałem i stwierdziłem, że nie podoba mi się on. To znaczy nie jak go zrobiłem, tylko jak wygląda, ponieważ jest taki prosty. Tak więc dzisiaj zrobimy lokomotywę, dorobię jeszcze do tego wagoniki, tory i wszystko będzie fajnie. Tak więc zapraszam do oglądania. Dobra, z podstawy mamy tyle. Tutaj są te kotły. Tu jest miejsce dla kierowcy. Tutaj z tyłu dorobię jeszcze, no nie wiem, coś tam dorobię. Zaraz zabierzemy się za robienie kół. Potem to upiększymy, pomalujemy. No i fajnie.
Dobra, no to teraz zrobimy coś z naszą lokomotywą, żeby jakoś ładnie wyglądała. Ok, tutaj możemy dodać coś takiego. W środku na pewno musi być siedzenie. Tak więc trzeba to zrobić szybciutko. No, powiedzmy tutaj bardziej. O. Ok. Silniki myślę, że spalinowe chyba dadzą radę. Tutaj ustawimy, no może bez przesady 3. Jakoś to zakryjemy mniej więcej. Ok, połączymy. Chociaż ja silniki może połączę sobie na przyspieszeniu, ewentualnie na cięciu. Tutaj zajmiemy się tym. Może pokolorujmy na razie. Nie, to nie to. Chociaż te kotły tutaj, czy co to jest? Ok, tak może być. Tutaj mamy oponę. Dobrze, u góry myślę, że zrobimy coś takiego. O, dobra. Teraz jakoś symetrycznie, chociaż nie wiem, czy będę umiał. Ale dobra. Tak. Tak. No, tak na oko może. No, i w miarę ładnie, okej. No już jakoś wygląda. Myślę, że tutaj zrobimy jeszcze... Nie wiem, do czego to jest. To chyba stopuje albo jakoś chroni te lokomotywy, czy te pociągi. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Tutaj na początku. Na zdjęciu lokomotywy mam tutaj z takim jakby pługiem. Także postaram się to zrobić. Chwilka, tutaj jeden odstęp.
Okej, coś takiego. I teraz tak, weźmy sobie te klocki. I tak, tak, tak. Tutaj trzeba je ułożyć. Ja wam tylko pokażę, to też zrobię na przyspieszeniu, ale pokażę wam, o co chodzi mniej więcej. O, właśnie tak, coś takiego. No, tak to trzeba będzie zrobić. Chociaż dobra, może zróbmy, jak już tyle zrobiłem, to potem tylko to jeszcze jakoś ładniej ułożę. Tutaj jeszcze trzeba będzie zrobić, nie wiem po co to jest. Kurczę, mogłem poczytać, no ale dobra, już za późno. Ale to, tutaj takie rułki mają te lokomotywy. Zaraz, zaraz, zrobimy to z tych tutaj rułek. Z kolanka i z takiej rułki, o. Dobra, jeszcze takie krótkie, o, to właśnie. Coś takiego, że tutaj, potem skręca i tak. O, i tu się to gdzieś będzie zakańczać. I dobra, no, więc ja to wszystko porobię i zaraz wracam i pokażę wam, co mi z tego wszystkiego wyszło. Okej, jak na razie z dodatków to zrobiłem tyle. Jakieś lampy. Tutaj to właśnie o czym mówiłem. Na początku ten pług, powiedzmy. Znowu lampy. Z drugiej strony to samo. Dobra, wstawimy sobie okna. Oj, nie to. W sumie chyba już się jakoś przekonałem do nich. W miarę fajnie wyglądają. Tutaj może nie. Tutaj jeszcze okna. O, tak. Dobra, zaraz zrobimy środek. Potem ostatnie już cięcie. Na końcu pokażę, jak już wszystko zrobiłem. No i będzie fajnie. Dobra, co możemy zrobić w środku? Nie byłem w lokomotywie nigdy w środku, ale chyba radyjko wstawimy. Radyjko się przyda każdemu. Tutaj. Tu może zrobimy, nie wiem, coś takiego jak wyświetlacz. O tak, obudujemy to. Nie wiem, może coś takiego jest, może nie ma. Jakieś siedzonko to róbmy. W razie jakbyśmy z kimś jechali. Troszkę dalej. A, jeszcze zapomniałem, że trzeba podpiąć przecież koła do silników. No dobra. Tutaj jeden silnik.
Ok. O, już nie mogę, także z tego weźmiemy. Dobra. Oj, żebym się nie pomylił. Właśnie, źle. Z tego. Tutaj. O, z tyłu zrobiłem coś takiego. Dobra, teraz tak, silniki podłączamy do siedzenia. Ustawiamy na pół. Może sprawdzimy, czy jeździ w ogóle ta lokomotywa jak na razie. Nie jest na podnośniku, dobra. Damy silniki na maksa. Nie wiem też, czy jest wyważona. Jak na razie stoi, ale jak dodam gazu... Aha, bieguny, bieguny, dobra, to na szybko. Tutaj w tę stronę się muszą kręcić. Zobaczymy jeszcze zaraz, jak to działa. Oby dobrze. O, w ten sposób. No, jak troszkę wolniej będzie musiała jeździć, ale właśnie o ten efekt mi chodziło. Tu zaraz dorobię tą szybę. Zwolnimy trochę te silniki. No więc okej, ostateczne przyspieszenie czy tam cięcie i zaraz pokażę wam efekt końcowy. No więc tak wygląda skończona lokomotywa. Pomalowałem ją w kolorach czarnym i czerwonym. Tutaj ładnie tak.
Z tyłu to zrobiłem, o czym wcześniej mówiłem. No i dobra, jeździć jeździ. No niestety nie skręca, bo będzie jeździła po torach, po szynach. W środku tak, zrobiłem radyjko. No i takie klaksony. Dobra, to by było na tyle. Do następnego odcinka przygotuję się tak, że zrobię już tory. I będziemy chyba robić jakieś wagoniki do tego. Możecie pisać komentarze, co chcecie zobaczyć. Może jakie wagoniki mam zrobić. Oceniajcie, subskrybujcie. No i dzięki wielkie za oglądanie. Cześć!